Szczerbatek to główny smoczy bohater filmów z trylogii Jak wytresować smoka, serialu Jeźdźcy Smoków oraz pozostałych filmów i gier. Ostatni przedstawiciel gatunku Nocna Furia. Jest rówieśnikiem swojego jeźdźca i przyjaciela, Czkawki Haddocka. W dzisiejszym materiale przedstawię Ci bliżej jego postać oraz ciekawostki z nim związane. Jeżeli chcesz pomóc mi w rozwoju, pamiętaj ocenić, skomentować materiał i przede wszystkim obejrzeć go do końca. A ja zapraszam do oglądania. Swoje imię smok otrzymał przypadkiem. Czkawka, dając mu rybę, zauważył, że gad ma schowane zęby. Chłopak pomyślał wówczas, że stworzenie po prostu ich nie ma, co go bardzo zdziwiło. W oryginalnej wersji językowej powiedział wówczas hach, toothless, używając słowa oznaczającego szczerbaty, bezzębny, będącego jednocześnie angielskim imieniem smoka. Gdy po chwili smok wysunął zęby i wyrwał rybę z rąk, ten zrozumiał swoje niedopatrzenie, jednak imię na dobre przylgnęło do smoka. W oryginalnej wersji językowej Czkawka przy następnym spotkaniu ze smokiem woła go już Toothless, jednak w polskiej wersji woła Szczerbata Mordko. Później wielokrotnie używa słowa Mordka, a właściwe imię Szczerbatek pada po raz pierwszy, gdy Czkawka przedstawia go Astrid. Szczerbatek jest ostatnim i zarazem jedynym poznanym przedstawicielem swojego gatunku. Jest to dorosły smok, dość duży, by nadawał się do ujeżdżania. W przeciwieństwie do swojego powieściowego odpowiednika, Oseska, który jest wielkości kota. Dzięki temu Czkawka lata na nim, co należy do jego ulubionych rozrywek. Tak samo jak smok, kocha latać ze swoim jeźdźcem. Szczerbatek ma czarną, pręgowaną skórę, co zapewnia mu doskonały kamuflaż w nocy. Na tle nocnego nieba jest praktycznie niewidoczny. Posiada jedną parę stosunkowo dużych skrzydeł, umożliwiających bardzo szybkie latanie, oraz drugą, mniejszą, znajdującą się u podstawy ogona. Głowę charakteryzują duże uszy, dwa rzędy wypustków biegnących od uszu pod podstawę żuchwy, a także kocie oczy. Skrzydła smoka są niezwykle wytrzymałe. Ponieważ w odcinku Jesteśmy Rodziną, Szczerbatek osłania Czkawkę skrzydłem, chroniąc go przed spadającymi kamieniami. Wielokrotnie też odbija nimi strzały lub inne pociski. W drugim filmie smok jest odrobinę większy, a jego łuski mają głębszy odcień, pozbawiony granatowego zabarwienia, zaś prążki ozdabiające skrzydła i tułów nie są tak wyraźne. Dodatkowo na spodzie dolnej szczęki wyrosły mu w międzyczasie trzy dodatkowe pary wypustek, dzięki którym można określić wiek smoka. Cechą rozpoznawczą Szczerbatka jest brak lewej lotki w ogonie. Stracił ją w wyniku upadku z dużej wysokości, gdy Czkawka z pomocą wyrzutni strzelił do niego. Bez niej smok nie może samodzielnie latać, co było jedną z przyczyn, dla której smok zaprzyjaźnił się z chłopcem.
Czkawka skonstruował mu protezę lotki, na przestrzeni lat wielokrotnie zmienianą i modernizowaną, przywracający Szczerbatkowi manewrowość podczas latania. W zależności od modelu tego ogona, smok może sterować nim sam i samodzielnie latać lub współpracować z czkawką sterującym protezą siodła. Szczerbatek posiada również tajemniczą bliznę na spodzie szyi, która jest widoczna w filmach i krótkometrażówce. Nie pojawia się jednak w serialu. Choć geneza blizny nie została nigdy wyjaśniona, może ona stanowić nawiązanie do blizny o dość istotnej symbolice, którą na piersi posiada osesek, powieściowy odpowiednik Szczerbatka. Podczas wyścigów smoków Czkawka maluje czerwone pasy na ciele Szczerbatka, głównie na skrzydłach i łapach, ale także na głowie. Również cała prawa lotka smoka jest pomalowana na czerwono, by pasować do protezy. Smok jest niezwykle inteligentny, pomysłowy i sprytny. Wśród wszystkich poznanych smoków właśnie on swoimi zachowaniami najbardziej przypomina człowieka, a w pewnych sytuacjach także kota czy psa. Jest to związane z faktem, że przy animowaniu Nocnej Furii autorzy inspirowali się odruchami zwierząt, głównie domowych. Jako przykład można podać gonitwę za światełkiem odbijanym przez czkawkę na ziemi. Szczerbatek naśladuje wiele ludzkich zachowań, dzięki czemu można łatwo zrozumieć jego gesty. Ma także niesamowicie dobrze rozwiniętą mimikę twarzy i gestykulację, co zawdzięcza bardzo rozbudowanej anatomii głowy. Położeniem uszu oraz rozszerzeniem źrenic wyraża całą gamę emocji, od zadowolenia i przyjaźni, poprzez smutek, po agresję i bojowy nastrój. Gdy Szczerbatek jest szczęśliwy, uszy ma podniesione, a źrenice maksymalnie rozszerzone. Gdy się czegoś boi, oczy ma szeroko otwarte, źrenice wąskie, uszy również podniesione. Szczerbatek jest niezwykle posłuszny i lojalny wobec swojego przyjaciela. Broni go przed niebezpieczeństwem, często ryzykując własne życie, wykazując się walecznością i agresją. Dba o jego bezpieczeństwo, chroni czkawkę przed lekkomyślnymi krokami. W jego zachowaniu można dostrzec też poczucie humoru. Lubi płatać figle swojemu jeźdźcowi. Kilka razy śmieje się w charakterystyczny sposób. Jest to głęboki, gardłowy pomruk wydobywający się z otwartej paszczy. Dzięki temu, że żyje wśród wikingów, nauczył się w pewnym stopniu naśladować ludzką mowę. Szczerbatek bywa również złośliwy, gdy czkawka go zirytuje. Potrafi go przewrócić albo rzucić w niego kamykiem. Lubi również drażnić swojego pana wylizywaniem, czym znów upodabnia się do psa. Czasem swoimi zachowaniami przypomina energiczne dziecko. Szczerbatek ubóstwia ryby i zazwyczaj nie je innego mięsa. Do jego ulubionych czynności należy tarzanie się w smoczej miętce, co najwyraźniej sprawia smokowi wiele przyjemności.
Prócz tego Szczerbatek gustuje w innych rodzajach pożywienia, takich jak wypiekane przez wikingów pieczywo. Generalnie można powiedzieć, że jest wszystkożerny. Jest w stanie zjeść różne rzeczy niewiadomego pochodzenia, jak na przykład świecące algi, nie zawsze przewidując konsekwencje. Raz oblizywał się łakomie na widok butów Stojka. Nie zjada jednak owiec i prawdopodobnie innych dużych ssaków. Ponieważ przez całe swoje dotychczasowe życie Szczerbatek nie miał styczności z innymi przedstawicielami swojego gatunku, w dodatku przez sześć lat żył nieustannie u boku ludzi, ma on wielkie trudności w zachowaniach godowych. Gdy poznaje partnerkę, trudno jest mu się odnaleźć w nowej sytuacji. Nie ma pojęcia, w jaki sposób zaimponować dzikiej samicy, która wyraźnie oczekuje od niego starań. Szczerbatek stara się odtworzyć wszystko, co zaobserwował u innych smoków, a także to, co proponuje mu czkawka. Wszystko jednak nie jest pozytywnie przyjmowane przez samicę. Próbuje nawet naśladować zachowania samej smoczycy, ostatecznie udaje mu się w ten sposób odkryć swoje nowe możliwości. Smok jest niezwykle inteligentny i rozumie wszystko niemal tak jak człowiek. Chociaż sam nie potrafi rozmawiać, rozumie to, co się do niego mówi. Jednocześnie pełni funkcję swoistego przywódcy wśród smoków, które darzą go szacunkiem i słuchają, a jednocześnie się go boją. Szczerbatek posiada także zdolność do strategicznego myślenia, nie tylko zwyczajnej walki. Wreszcie, jako jedyny smok, Szczerbatek wykazuje się kreatywnością i samodzielną twórczością, czego przykładem są jego rysunki wykonywane na piasku gałęzią. Pierwszy wytresowany na berk smok okazuje ogromne przywiązanie do swojego jeźdźca. Pozostaje wobec niego zawsze wierny i obecny, by w razie potrzeby pomóc mu albo go uratować. Bardzo ważną rolę w wyglądzie smoka pełnią jego uszy oraz kocie oczy. Są one podstawową formą komunikacji niewerbalnej, dzięki nim smok potrafi bardzo wyraźnie gestykulować i wyrażać swoje emocje. Jako przedstawiciel gatunku nocnej furii, smok zdaje się najszybszym i najzwinniejszym zwierzęciem podbijającym niebo. W książce zostało ujawnione, że smok ten potrafi osiągać prędkość ponad stu mil na godzinę, czyli ponad stu sześćdziesięciu kilometrów na godzinę. Inne źródła, w tym serial, sugerują, że smok jest w stanie nawet przekroczyć prędkość dźwięku. Oprócz ogromnych prędkości rozwijanych w powietrzu, Szczerbatek potrafi też niezwykle zwinnie poruszać się po ziemi. Gdy biega, jego ciało przypomina czarną, przesuwającą się falę. Biega bezszelestnie i szybko, dorównując prędkością nawet szybkim szpicom. Ogromna w stosunku do rozmiarów siła smoka przejawia się między innymi w umiejętności gwałtownego poderwania się do lotu. Przez cały dzień potrafi latać nad wyspą z wodą na grzbiecie, wykonując ciężką, wręcz wyczerpującą pracę polegającą na dźwiganiu beczek i różnego rodzaju sprzętów. Oprócz tego siła smoka okazuje się niezwykle istotna w walce z innymi smokami. Szczerbatek ma również bardzo wyczulone zmysły, głównie słuchu oraz wzroku. Jest w stanie usłyszeć wołanie o pomoc czkawki z odległości kilku kilometrów.
Jego wyczulony słuch pozwala mu na korzystanie ze zdolności echolokacji. Dzięki swojemu wyostrzonemu wzrokowi jest w stanie doskonale widzieć w nocy oraz w ciemnych jaskiniach. Jednak gdy Szczerbatek choruje na węgorzą grypę, jego zmysły stają się tak wyostrzone, że sam się ich boi. Jego wzrok się wtedy pogarsza i widzi zniekształcony obraz, co utrudnia mu również rozpoznanie swojego jeźdźca i widzi wtedy w nim wroga. Szczerbatek jest w stanie ziać kilkoma typami ognia. Najpopularniejszym jest strzał plazmą, czyli splunięcie potężną kulą eksplodującej plazmy. Najczęściej atakuje z rozwiniętej w powietrzu ogromnej prędkości, dzięki czemu strzał jest jeszcze bardziej niebezpieczny. Smok może także strzelać mniej niebezpiecznym ogniem, który ma na celu jedynie odstraszenie zbliżającego się nieprzyjaciela albo odrzucenie jakiegoś przedmiotu. Echolokacja pozwala mu na poruszanie się w zupełnych ciemnościach dzięki fali dźwiękowej. Pozwala mu to niejako widzieć przeszkody w zupełnej ciemności. Prawdopodobnie zdolność ta może też być wykorzystywana do polowania. Jako bardzo zżytemu ze swoim jeźdźcem smokowi, Szczerbatkowi można przypisać kilka atrybutów, jakie stworzyli dla niego wikingowie. Są to protezy ognia. Ich celem jest zastąpienie brakującej płetwy sterującej na końcówce ognia. Protez zostało stworzonych co najmniej kilkanaście. Czy to dlatego, że poprzednia została zniszczona, czy też w drodze tworzenia modyfikacji i ulepszeń. Wykonawcami protez dla Szczerbatka byli Czkawka oraz Pyskacz Gbur. Siodło, wielokrotnie modyfikowane, podobnie jak proteza, było budowane przez Czkawkę i Pyskacza, choć autorem ostatecznej wersji jest Czkawka. Konstrukcja siodła czyni je nierozerwalnie połączonym z protezą ogona, ponieważ umożliwia sterowanie nim i bezpieczny lot. Zbroja, zbudowany z metalu lub wytrzymałych smoczych łusek pancerz, chroniący przed bronią łowców smoków. Szczerbatek przez swoje zachowanie jest często porównywany do psa, nietoperza lub kota. Psa, gdyż jest to jeden z najbardziej lojalnych smoków, jakie udało się wytresować. Kota, gdyż wiele jego zachowań, między innymi bawienie się światełkiem, wrażliwość na drapanie i głaskanie, czy też sama jego postawa przypominająca tego zwierzaka. Zdarza się, że smok myje się też łapą. Nietoperza, gdyż ma czarną barwę skóry, posiada zdolność echolokacji oraz może spać do góry nogami, ułożony tak jak nietoperz. Był pierwszym smokiem, jaki został wytresowany na wyspie Berk. Zdarza się, że zachowuje się jak człowiek. Bardzo zawzięcie próbuje zwrócić na siebie uwagę, jest też również momentami zazdrosny. Umie chodzić na dwóch tylnych łapach, stojąc pionowo. Nieustannie stara porozumieć się w jakiś sposób ze swoim przyjacielem sposobami niewerbalnymi. Gdy chce za coś bardzo podziękować lub po prostu okazać uczucie, obejmuje swojego jeźdźca przednimi łapami i tuli go. Jako wytresowany smok, Szczerbatek zmienił swój naturalny tryb życia. Jako dziki smok, nocą był aktywny i polował, podczas gdy w dzień odsypiał. Gdy został udomowiony, jego tryb dostosował się do życia wikingów.
Śpi w nocy, zaś aktywny jest w dzień. Czasami zwraca część tego, co zjadł, najczęściej czkawce na kolana. Wynika to ze zwyczajów żywieniowych smoków i ma na celu okazanie wdzięczności i przyjaźni. Odgłosy Szczerbatka nagrywał Randy Thom. Jest dosyć zwinny na lądzie i skoczny, potrafi wdrapywać się również na drzewa. Jego filmowy wygląd różni się od serialowego, co wynika z niższej jakości animacji w serialu. W serialu ma szaro-niebieski kolor i inny wyraz pyska. W filmach bardziej widać łuski, a jego kolor jest czarny. Rozszerzone źrenice smoka są w filmie prostokątne, a w serialu owalne. Tęczówki oczu zaś różnią się kolorem. W filmie są bardziej zielone. W filmie posiada również dużo blizn i różnych zarysowań na skórze. W serialu jest ich o wiele mniej. Potrafi chodzić bokiem, ale praktycznie nigdy nie wykorzystuje tej umiejętności. Początkowo miał to być jego podstawowy sposób poruszania się po lądzie. Jednak w trakcie tworzenia filmu porzucono tę koncepcję, a jej pozostałości można zobaczyć tylko w jednej scenie z Jak wytresować smoka. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Daj znać, o czym chcesz kolejny. A jeżeli jakimś cudem dotarłeś do końca, to zostaw komentarz o treści Szczerbatek.
Go with the butters, boo, you know how we do.